Siema, z tej strony WatchMe, a to kolejny odcinek z tej serii Hero Zero P L dwadzieścia dwa. Oczywiście na starcie chciałbym wam powiedzieć, że następny e, HeroCon jest na wydawanie monet, więc tutaj jakiś odcineczek fajny wpadnie. Mm, bo troszkę tych monet już uzbierałem, nie będę ukrywał, że przez od, nie wiem, od stycznia, lutego, kiedy był ostatni HeroCon, nie opierdalałem się i trochę tych monet e, wleciało. E, Także dużo statystyk przybędzie. Tak samo wy napiszcie, ile macie już monet, czy będziecie wydawać, czy nie będziecie wydawać, bo wiecie, różnie to bywa, niektórzy mm, zostawiają monety, żeby wydać w następnym HeroConie i w solo wystrzelić, a niektórzy po prostu wydają i żeby, wiecie, żeby się zrównać z innymi i tak samo ich prześcignąć w statystykach, ale tutaj poleciałem na początku, ja pierdolę. O. E, Co jeszcze oczywiście? Na starcie zostawcie łapeczkę w górę, subika i możecie napisać jakiś komentarz, e, nie wiem, miły czy niemiły. Mm. Nagrałem już, e, nagrywam ten odcinek już chyba trzeci, czwarty raz, czy nawet piąty, e, ponieważ za każdym razem czegoś zapominam. Mo-, e, mam nadzieję, że w tym od-, że w tym razem niczego nie zapomnę. Mm, oczywiście w ostatnim odcinku powiedziałem wam, że kto zgadnie, ile monet wbijam dziennie, e, ten coś tam, coś tam. Wygrał Dominik Iznerowicz. Dobrze chyba powiedziałem, Dominik Iznerowicz napisał dziesięć milionów, e, że wbijam dziesięć milionów monet dziennie. E, w- Na tamten, e, odcinek wbiłem, e, w dzień dziewięć przecinek osiem miliona, ale on był najbliżej, więc jakby, nie wiem, albo się jakoś dogadamy, albo nie wiem, e, dam ci jakieś rady w Hero Zero, możesz napisać do mnie, jakoś tam się dogadamy, albo mogę, nie wiem, pokazać twoje konto na, na odcinku, albo cię ocenić, albo coś w tym stylu. E, także wielkie gratulacje. Mm, niektórzy, mm, jak czytałem komentarze, niektórzy pisali albo tak totalnie mało, albo takie, y, sumy przesadzone, ale dużo osób było tak mniej więcej dziesięć, dziewięć, jedenaście, dwanaście, osiem. Dużo osób, e, znaczy wiecie, bo ja na przykład nie spodziewałem się, że to jest aż taka suma, ja bym sobie normalnie strzelił tak z osiem milionów, nie? Ale kurde, że dziewięć, e, że prawie dziesięć milionów wbijam, e, dziennie bez nadzwyczajnych, e, misji, to i wiecie, bez żadnego takiego, e, czegoś nadzwyczajnego, e, to po prostu aż no, e, zadziwiło mnie to, że w takim, e, szybkim tempie teraz się wbija, że sto milionów można wbić w, dajmy na to, dwanaście dni, a kiedyś się to wbijało, kurwa, masakra. Co jeszcze na starcie? E, Wypowiedzcie się, e, o tym sezonie misia. Jest, e, kasyno tak samo, k-, na którym się w ogóle nie opłaca kręcić. Patrzcie się, ja mam siedemnaście, zakręcimy sobie, no bo jest darmowe, no to wiecie, bo jak się nie zakręci darmowego, to później to przepada. Ja sobie tak samo zostawię na jakieś inne kasyno, no patrzcie się, jaki syf tu wypada, a, e, jakaś, y, wspomka, no to ci się trafi jak ślepej kurze ziarno. Mm, co jeszcze? Ten sezon misia Nie wiem, czy go omawiałem, czy nie, ale no jest taki nawet spoko, bo popatrzcie się, tutaj dwadzieścia oponek macie za friko, tutaj jakieś treny, tutaj jakąś, e, jakąś expa. E, ten set jest dwa na dziesięć, duży chujowy, brzydki, to jeszcze, e, to jeszcze chujowe dodaje bonusy. Mm, Ten mis, je-, ten miś jest, e, zero na dziesięć, ma taką chujową umkę. E, co jeszcze chciałem powiedzieć? E, twoja podstawowa siła wzrasta o czternaście procent, czyli, e, bardzo dla mnie chujowo. E, dlaczego? Ponieważ, y, ludzie na przykład z toksikami i oczywiście musi jebany pies kurwa szczekać. Mm, z toksikami, e, raz na dziesięć, e, mnie strzelą i mi zabiorą, e, bardzo dużo honoru. E, czekaj, kurwa, idę zamknąć to okno. Masakra. Kurwa, jebane psy. Dobra, już, już jestem tutaj elegancko. Co jeszcze chciałbym, e, powiedzieć? Mm, co jeszcze chciałem powiedzieć w tym odcinku? E, nie opierdalam się, możecie to zobaczyć po turnieju tygodniowym. Patrzcie się, po turnieju tygodniowym. E, samo Night and Day jest. E, ja, ja tutaj jestem wciśnięty w top dziesięć. Patrzcie się tutaj jeszcze do top trzynaście, kurde, samo Night and Day, nie? E, dlaczego tak się stało? Ponieważ była podwójna, mm, podwójna ilość, e, podwójna ilość enki, ale się trochę zajebałem. No i wiecie, oni mają osiemdziesiąt, e, normalnie więcej, ponieważ mają cztery trofki na N. E, razy, kurde, e, dwa to masz sto sześćdziesiąt, razy dajmy na to pięć dni to chyba było, no to masz ile? osiemset enki, nie? E, nie wiem, mogłem się pomylić, ale chyba osiemset. Więc osiemset enki, dajmy na to, to jest około pięćset tysięcy expa, więc oni tu powinni zjadać. A ja tutaj mam nadzieję, że się utrzymam, e, i nie dam za wygraną, mm, łatwo danemu D, Wanikowi i Lepslatowi, chociaż, e, Lepslat ma bardzo małe szanse, prawie zerowe. E, Dany D i Wanik, oni tutaj, e, coś się tak wymienialiśmy trochę, e, ale mam nadzieję, że nie, nie dam im tego i chociaż później nie wiadomo jak to będzie, bo idę na jakąś gryla, to nie wiadomo czy później będę w stanie. <laughs> Chociaż no zobaczymy, y, może, może kurde mnie nie wyprzedzą. E, co jeszcze chciałem powiedzieć? Mm, kupuję sobie dzisiaj secika, e, to nie wiem czy jest Krupiera, ten Go Crazy. E, tutaj mam za pięćdziesiąt trzy złote sto dwadzieścia oponek, ale na kompie sto oponek za czterdzieści złotych i w-, daję wam jedną, e, część. Ja sobie, mm, kupię, mm, w, na, w walucie tureckiej i, e, to jest tak, że, że mi wyjdzie, jak kupię pięć razy, e, ten set, to mi wyjdzie trzydzieści złotych, dostanę, wiecie, cały set i dziewięćdziesiąt oponek, więc za trzydzieści złotych cały set i dziewięćdziesiąt oponek to jest, to jest kurwa big deal, to jest big deal, nie? E, co jeszcze? Tutaj, e, Ścigam się trochę z Rajkiem, dlatego, mm, dlatego e, chciałbym powiedzieć też o tej sytuacji. Nie wiem, czy mam jakieś szanse, znaczy mam szansę pewnie jeden dwa procent, e, kiedy bym dał radę e, z nim wygrać, jakby na przykład był e, exp razy dwa na przykład przez dwa dni, a jego by nie było przez te dwa dni w ogóle i wtedy ja bym na przykład zrobił z dwa i pół tysiąca enki, nie no może tyle nie, ale z dwa tysiące enki e, i wiecie, wtedy ja bym tam podskoczył o dwa poziomy, może trzy, jakbym y, tam powirował te strefy, więc wtedy by były jakieś szanse. Mm, ale wiecie, fajnie się to tak, fajnie się ściga, ponieważ mam motywację do grania i jest y, wtedy się lepiej gra, nie? Oczywiście wbijcie do niego na kanał, dajcie mu łapeczkę w górę, subika. E, tak samo y, tutaj y, nawiązałem trochę, żeby Tesia też z nami rywalizowała i też, wiecie, bo to jest też taka motywacja i fajnie się tak zrzeszać trochę i e, mieć taką taką fajną rywalizację, także zachęcam ją też, żeby z nami się tutaj jakby goniła do tego pięćsetnego levela. No i co jeszcze wam mogę powiedzieć i przedstawić? Trochę tych monet będzie na wydawanie tego, codziennie z kryjówki, tak samo dużo hajsiku leci. Rozbudowywuję sobie kolejne miejsce, ponieważ to nie był bóg, to co wam mówiłem ostatnio, że y, tak mało surowców e, za rozbudowę, tylko po prostu teraz tak wprowadzili. To jest po prostu bez sensu, bo kiedyś się płaciło tyle surowców, a teraz, y, nie wiem, ktoś to rozbudowuje i ma w chuj lepiej, bo płaci pięć razy mniej niż się kiedyś płaciło, nie? Mm, no i wiecie, jak macie na przykład dużo zeronitu, to sobie rozbudowywujcie, mm, rozbudowywujcie sobie te jakby, <clears throat> te jakby pomieszczenia w kryjówce, które są pod atak albo pod obronę, a jak macie dużo superkleju, to sobie rozbudowujcie superklej, znaczy rozbudowujcie sobie takie e, narzędzia pod e, expa, pod monety i takie tam pierdółki. No wiecie, żebyście mieli mniej więcej porówno tego, ponieważ jak macie za dużo, a nie macie tego kantorku zmiany, to no co oczywiście zajmuje dwa miejsca, to, to później tracicie dużo na tym, nie? E, co jeszcze, kurde, chciałem powiedzieć? Oczywiście mam nadzieję, że wam miło mija niedziela i e, że, że co, że co. No i chyba to będzie na tyle, nie? W tym odcinku. Patrzcie się, honorek tak samo wbijam. A, jeszcze mogę powiedzieć o lidze. Patrzcie się, e, wiem, dużo mówię, patrzcie się. Mm, Chillwagon ma pięć pucharków, nie? I, i trochę śmiesznie, bo Saharus będzie drugi w lidze, ja będę trzeci, bo Misajakiego tutaj, Misajaki będzie gry, gryziony kurwa po piętach i na pewno go wywalę. Pitakus pewnie będzie się bił o czwarte, piąte miejsce, ale postaramy się mu, żeby miał to czwarte miejsce. Mm, także, także nie ma się tutaj też opierdzielania w lidze. Wiecie oczywiście, kto jest denty, kto jest denty, o tutaj rozebrany. Mm. <laughs> Dobra, to chyba będzie na tyle, nie? Elo.